Wpadłem w pułapkę mobilności i wy w sumie też wpadliście. I zaraz zobaczycie dlaczego. Od kiedy powstał mój kanał, staram się Wam pomagać w tym, żebyście mogli zbudować swoją wszechstronną formę fizyczną na lata.
Oraz co można zmienić, aby żyło się nam lepiej, fajniej, przyjemniej i przede wszystkim w ruchu.
Gadam o kalistenice, o zdrowiu, trochę o diecie, pokazuję różne sportowe zajawki, daję tipy, wskazówki, czasem robię jakieś eksperymenty na sobie. Staram się Was po prostu zarazić tym aktywnym i zdrowym stylem życia.
Doszliśmy do pierwszej bardzo poważnej przeszkody dzisiejszego dnia.
Szczęśliwie, ale też trochę pechowo, że akurat temat mobilności przyjął się na tym kanale najlepiej. Algorytm YouTube'a to właśnie te filmy pchał do szerszej publiczności i właśnie te treści były oglądane przez Was najczęściej. Mój program Mobilne Ciało dwa zero, który jak sama nazwa wskazuje poświęcony jest właśnie mobilności, też stał się absolutnym hitem i bestsellerem, bo dołączyło do niego ponad dwanaście tysięcy osób. Generalnie postępów bardzo dużo, recenzji, pozytywnych komentarzy, to naprawdę cieszy. Ale w tym wszystkim jednak pojawiło się coś, co postanowiłem doprecyzować, bo właśnie nie samą mobilnością człowiek żyje, a na pewno nie w takim rozumieniu, jak wiele osób tutaj także na kanale być może to postrzega. Oczywiście nie to, żeby mobilność była nieprzydatna. Mobilność to wspaniała cecha motoryczna, którą z jednej strony warto wypracować, a później warto pielęgnować. Jednak jest taki problem, że wiele osób niewłaściwie patrzy na to, jak tą mobilność kształtować, po co ją kształtować, no i tak naprawdę w ogóle niektórzy nie wiedzą, o co tutaj chodzi, więc postanowiłem to wyjaśnić. Mobilność to aktywny zakres ruchu, czyli nasze ciało jest w pełni ruchome, a my mamy nad zakresami ruchu kontrolę. Czyli nie chodzi o to, żeby zrobić po prostu pasywnie szpagat, tylko bardziej o to, aby aktywnie unieść nogę do góry i ją tam utrzymać. Żeby zrobić przysiad, najlepiej z obciążeniem i to w pełnym zakresie ruchu i to wszystko kontrolować, skłon, mieć ruchomy i elastyczny kręgosłup i żeby mieć nad zakresami ruchu kontrolę. Staw musi być mobilny i stabilny i wtedy wszystko jest ok.
Mobilność przydaje się w życiu codziennym. Jesteśmy bardziej elastyczni, a tym samym wzrasta nasze poczucie sprawności i zwinności. Szczególnie w dzisiejszych czasach, gdy wszyscy siedzimy, jesteśmy po prostu zabetonowani w każdej płaszczyźnie. Praca nad mobilnością przekłada się też często na lepsze efekty w sporcie, czy to zawodowym, czy amatorskim. To też lepiej wykonane ćwiczenia na siłowni. Czasem mobilność to też szansa do wyeliminowania bólu, którego przyczyną jest na przykład siedzący tryb życia. Oczywiście, jak sam tytuł wskazuje, jest tutaj kilka ale, bo dostrzegam taki problem, że osoby, które właśnie zachłysnęły się troszeczkę mobilnością, w niewłaściwy sposób podchodzą do treningu, dlatego kilka spraw chciałbym doprecyzować. A w zasadzie to będę mówił o błędach. O błędach będzie. Błąd numer jeden to robienie wyłącznie mobilności. Bardzo często jest tak, że dostawałem gdzieś tam wiadomości o tym, że ktoś opowiada, że robi ten program Mobilne Ciało dwa zero, ale on jest przewidziany na między osiem a dwanaście tygodni i później ja już zalecam kolejne kroki, żeby jakby budować to wszechstronne ciało i wszechstronną formę, a tutaj ktoś mi pisze, że robi to mobilne ciało od pół roku albo od ośmiu miesięcy, albo robi już je rok i mówi, a bo jeszcze któryś tam test nie zdałem go do końca, już ten zdałem, skłon zdałem, tam przysiad zdałem, ale jeszcze mi brakuje testu przy ścianie, jeszcze chcę to poprawić i bardzo często jest tak właśnie, że ktoś się skupia tylko na mobilności, nie patrzy na budowanie formy w taki szeroki sposób, nie patrzy na to, że trzeba budować siłę, nie patrzy na kondycję, nie patrzy na elementy sprawnościowe, tylko właśnie mobilność, mobilność, mobilność. A tutaj nie tędy droga. Jeśli my chcemy budować naprawdę dobrą formę fizyczną, to mobilność jest tylko jedną cegiełką tak naprawdę tego sprawnego ciała. Fajnie, że mamy elastyczne i mobilne właśnie stawy, ale my musimy pracować w pełnych zakresach ruchu w sposób siłowy. Czyli jeśli już jesteśmy w stanie rękę unieść nad głowę do prawidłowego wyprostu, to powinniśmy się podciągać, powinniśmy wyciskać, powinniśmy robić różne ćwiczenia rotacyjne, które będą nam zaanga- będą nam angażowały ten staw ramienny właśnie w sposób siłowy w pełnym zakresie ruchu. Tylko wtedy to ma sens, a nie robienie wyłącznie mobilności, mobilności, rozciągania, jogi i tak dalej, i tak dalej. To jest tylko element, jeden z elementów. Drugi błąd to zbyt długi trening mobilności. No i właśnie znowu w moim programie, tym Mobilne Ciało dwa zero, ja wszystko układam w taki sposób, żeby ten trening trwał dwadzieścia, no może dwadzieścia pięć minut i później fajnie byłoby po tym treningu zrobić jakiś trening wzmacniający, czyli na przykład robię sobie mobilność bioder i stawów skokowych, trwa to dwadzieścia pięć minut i później robię trening siłowy, gdzie mam wykroki, gdzie mam jakieś przysiady, czyli ten aktywny zakres ruchu, który poprawiłem treningiem mobilności, teraz utrwalam treningiem wzmacniającym, I moje ciało wtedy się buduje w taki bardzo kompleksowy sposób, a nie tylko właśnie pod jednym kątem. A często widzę taką przypadłość, że ktoś na przykład stwierdza, że lepiej będzie, jeśli będzie robił to mobility czterdzieści pięć minut albo godzinę. I czasem ja na przykład przewiduję, że trzeba zrobić jeden zestaw, a ktoś chce zrobić trzy. Albo nie wiem, robię rozrusznik poranny, który trwa pięć minut i to jest takie coś, żeby się po prostu obudzić i trochę rozruszać, to ktoś robi pięć zestawów. I fajnie, ja z jednej strony doceniam to, że ktoś bardzo ambitnie podchodzi do sprawy, ale tutaj nie zawsze więcej znaczy lepiej. Jeśli mamy do dyspozycji czterdzieści pięć minut, to, to mobilność piętnaście dwadzieścia minut, a resztę trening wzmacniający, kondycyjny, jakaś nauka elementów sprawnościowych, a nie tylko robienie mobility. To jest zdecydowanie błąd. Kolejnym błędem to jest robienie mobilności po treningu wzmacniającym. Często jest tak, że ktoś na przykład chodzi na siłownię, ale korzysta z jakichś moich treści, bo znowu tylko na te treści u mnie trafił, bo algorytm te treści promował i na przykład stwierdza, że chciałby sobie zrobić mobilność tylnej taśmy, albo tam, nie wiem, mobilność przedniej taśmy, cokolwiek i robi to po treningu siłowym. I to jest błąd logiczny, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, najpierw chcemy właśnie w rozgrzewce popracować nad zakresami ruchu, po to, żeby potem w treningu siłowym wzmacniającym móc te zakresy ruchu przepracować. Czyli właśnie, jeśli ja poprawiłem mobilność bioder i stawów skokowych i mój przysiad jest już głębszy niż był piętnaście minut wcześniej, to teraz biorę sztangę, biorę hantle albo trenuję nawet z własną masą ciała, ale ten aktywny zakres ruchu promuję i ja wzmacniam całe ciało w tych pełnych zakresach ruchu i wtedy to ma sens. I wtedy to tak naprawdę jedno potęguje drugie, czyli ta mobilność świetnie wpływa na trening siłowy i one razem dają lepsze efekty. A jeśli my najpierw zrobimy trening siłowy, do tego zrobimy jakąś klasyczną rozgrzewkę, jak to zwykle ludzie na siłowni, a później będziemy robić mobilność, to tak naprawdę to jest bez sensu, bo nie wykorzystamy potencjału tychże ćwiczeń. Więc zawsze najpierw mobilność i później trening wzmacniający. Kolejny błąd tak naprawdę w sposobie myślenia to robienie mobilności w kierunku poprawy postawy ciała. Ja też o tej postawie tutaj bardzo często opowiadam, o hiperlordozie, o hiperkifozie, zresztą niebawem będzie jeszcze więcej o tym, ale często jest tak, że ludzie myślą, że jeśli będą robić mobility, mobilność, to te zakresy, nie zakresy, tylko te wady postawy u siebie przepracują i będą mieli lepszą postawę. I teraz uwaga, bardzo istotne. Mobilność, praca nad mobilnością jest pewnym elementem tego protokołu postępowania, gdy ktoś ma problemy z postawą ciała. No bo jeśli mamy jakby tą zaburzoną postawę ciała, to też balans strukturalny jest pogorszony, często jedne sektory ciała są hipermobilne, drugie są właśnie słabo mobilne, jest ta dysproporcja napięć między tkankami i oczywiście pewne ćwiczenia rozciągające, pewne ćwiczenia mobilizujące powinny się znaleźć w takim protokole postępowania, żeby tą wadę, powiedzmy, odwrócić lub naprawić, mówiąc w cudzysłowie. Ale to jest tylko element, bo powinniśmy pamiętać o tym, że Yy, oczywiście balans strukturalny to jest jedno, czyli rozciąganie, wzmacnianie i tak dalej, ale wzmacnianie mięśni posturalnych to jest drugi bardzo istotny element. Ćwiczenia oddechowe w taki właściwy sposób, cała reedukacja posturalna, czyli nauka tej neutralnej postawy ciała. Później yy, praca z tą postawą ciała w takich codziennych czynnościach. Później znowu trening wzmacniający, ale znowu na tej postawie skorygowanej. Więc ten protokół postępowania przy wadach postawy jest dość rozbudowany. Zresztą niebawem wszyscy moi kursanci, którzy mają moją aplikację, będą mieli pierwszy program odnośnie hiperlordozy w aplikacji. I generalnie jak ktoś jest w apce, to ma wszystkie moje programy, także te, których nie ma na stronie, już w tym momencie dwadzieścia trzy programy i tak naprawdę jak ma dostęp, to dostanie gratisowo, można powiedzieć, w ramach tej opłaty dostanie kolejny program. Już nagrana hiperlordoza, niebawem hiperkifoza i tam właśnie jest ten protokół postępowania pełen, czyli mamy tam oczywiście mobilność, rozciąganie, mamy wzmacnianie mięśni posturalnych, mamy ćwiczenia oddechowe, mamy reedukację posturalną. Więc jeśli myślicie o tym, żeby u siebie popracować nad postawą ciała, to pamiętajcie, że rozciąganie i mobility to jest znowu tylko cegiełka i trzeba na to popatrzeć szerzej. Ostatni błąd tak naprawdę znowu w sposobie myślenia to mm, mylenie mobilności z rozciąganiem. Często jest tak, że ktoś zna to takie rozciąganie klasyczne z W F u, czyli rozciąganie statyczne, gdzie na przykład siada sobie na ziemi w rozkroku, zaczyna robić jakieś tam skłony, przytrzymuje tą pozycję i myśli, że to jest praca nad mobilnością. A to jest błąd, bo mobilność to są aktywne zakresy ruchu, czyli my chcemy nad zakresem ruchu panować w sposób świadomy, chcemy mieć kontrolę nad danym zakresem ruchu, a nie tylko w sposób pasywny się rozciągać. Dlatego gdy robimy mobilność, to są tam pewne elementy właśnie takiego stretchingu albo takiego rozciągania pasywnego, ale to wszystko jest po to, żeby dążyć do tego, żeby ten zakres ruchu był aktywny. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe i niezbyt takie zagmatwane i, i słownictwo użyłem takie jakieś proste. No ale nawet jeśli bym tutaj się odniósł do programu Mobilne Ciało dwa zero i tam na przykład pracowaliśmy nad mobilnością, już niech weźmy sobie ten skłon w przód, to były tam również ćwiczenia rozciągające pasywnie, ale protokół postępowania był taki, że najpierw była rozgrzewka, później jakieś rozciąganie pasywne, później aktywna praca nad zakresem ruchu, później wzmacnianie mięśni osłabionych i dopiero wtedy finalnym efektem, yy, aha, jeszcze tam po drodze w ogóle było utrwalenie tego zakresu ruchu, ale dobra, nieważne. I finalnym efektem miało być to, że ten zakres ruchu jest powiększony, poprawiony i jest on trwale przepracowany, a nie tylko rozciąganie pasywne. Więc jeśli myślimy o tym, żeby poprawić mobilność, to nie myślmy tylko o pasywnym rozciąganiu, ale właśnie o takim szerszym kontekście. Więc generalnie wszystkie te błędy to tak naprawdę bym sprowadził do tego, żeby patrzeć na ten problem szerzej, a nie tylko tak, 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 tak wąsko.
Mam nadzieję, że już to wystarczająco wybrzmiało, ale zależy mi na tym, żeby moi widzowie budowali zdrowe, sprawne, wszechstronne ciało, żeby łapali zajawkę na aktywny i zdrowy styl życia, żeby byli właśnie zdrowi i sprawni i to wszystko bez wyłącznie pompowania bicków na siłce i bez fit obsesji. Mobilność jest oczywiście bardzo ważnym elementem tego wszechstronnego ciała, a w współczesnym świecie to nawet bardzo ważnym. Ale trzeba pamiętać, że docelowo to trening siłowy w tych pełnych zakresach ruchu, to elementy sprawnościowe, elementy kondycyjne, to one są kierunkiem i to one zapewniają nam takie naprawdę sprawne ciało, a mobilność jest tylko jednym z puzelków tej układanki. Dlatego jeśli chcesz być w naprawdę dobrej formie, to idealnie byłoby, żeby Twoja jednostka treningowa wyglądała tak, jak te treningi, które są w mojej aplikacji treningowej. Czyli najpierw mamy rozgrzewkę, w tej rozgrzewce wrzucamy sobie elementy mobilności, potem mamy na przykład naukę jakiegoś elementu sprawnościowego, który w taki wszechstronny sposób poruszy nasze ciało i ta mobilność nie będzie tylko taką suchą zdolnością, tylko będzie to faktycznie przełożone na jakąś funkcję w naszym ciele. Po tym, gdy, nasza, gdy ta nauka się zakończy, jesteśmy już wstępnie zmęczeni i bardzo dobrze rozgrzani, wtedy powinien być trening siłowy, trening wzmacniający, czy to z ciężarami, czy z własną masą ciała, ale również wykorzystując pełne zakresy ruchu. Na koniec jakiś element y, kondycyjny lub tą kondycję można też zrobić w osobny dzień i wtedy mamy naprawdę kompleksowy trening. Później, gdy to wykonujemy regularnie, to nasza wszechstronna forma fizyczna może stać się faktem.